Hej, jołeczka, słoneczka, witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale, a w dzisiejszym odcinku zapraszam Was na haul z Shein. Dawno nie było, tak mi się wydaje. Albo było, ale po prostu ja nie pamiętam, <laughs> więc możliwe. Jeśli chodzi o ten haul z Shein, to w sumie taka tematyka tego haulu to jest wycieczka do Grecji, bo jadę na klasową wycieczkę do Grecji za pięć dni? Chyba tak. Jadę w niedzielę, dzisiaj jest wtorek, siedemnastego września i te rzeczy mi przyszły wczoraj chyba, jeśli mi się dobrze wydaje, tak, wczoraj. Mam nadzieję, że oświetlenie jest spoko, bo jest godzina po siedemnastej i ciężko mi złapać gdziekolwiek tu dobre światło, więc mam nadzieję, jeszcze włączyłam lampę u góry, więc oby było dobrze. Więc ja już nie przedłużam i zaczynamy. Zacznijmy może najpierw od ubrań. I jak widzicie, mam tutaj cztery rzeczy i będę Wam po kolei wszystko pokazywała. Pierwsza rzecz, i ja w ogóle, tak jak mówiłam, jedziemy do Grecji, ale będziemy na plaży, ale jeśli chodzi o pogodę, to pogoda nie jest za bardzo taka na plaży, w sensie będzie dwadzieścia cztery jakoś stopni i więcej, ale no nie wiem, czy będziemy w strojach kąpielowych, ale jeśli nie, to i tak kupiłam to po prostu na wakacje następne, w następnym roku i tyle. A jak będzie, no to, to sobie tego użyję i chodzi mi tutaj o taką chustę jakby na biodra i na pośladki, taką przeźroczystą e, na strój kąpielowy z ściągaczem po boku. On jest mega ładna. Zastanawiałam się nad kolorem, ale no ja mam czarny strój kąpielowy. Jeju, tak, tak teraz patrzę, to wszystko jest tu czarne. Czarny strój kąpielowy, więc stwierdziłam, że czarne, taka czarna spódniczka będzie idealna. I w ogóle w tym świetle moje włosy wyglądają na jakieś rude. Masakra. Przechodzimy dalej, mamy top i no go użyję raczej, mam nadzieję. I jest to top, w ogóle jaka ładna metka. Mega mi się podoba. Ale nie, ma, nie o metkę chodzi, wiadomo. Mamy taki ciemny, zielony top bez ramionczek. Tak on wygląda. Mega ładny, mega ładny, więc idziemy go przymierzyć. Mam nadzieję, że nie przeszkadza Wam to, że mam jakby stanik z szelkami, ale tak on wygląda. Jest bardzo ładny, strasznie mi się podoba. No wiadomo, bez szelek będzie to o wiele lepiej wyglądało, więc fajnie, bardzo ładnie. Lecimy dalej. Mamy również top, ale bardziej w sumie jako bluzkę. I już widzieliście ten top w filmiku Outfity z tygodnia. Jest to czerwony top na takie grubsze troszkę ramionczka. Tak wygląda. Bardzo ładny. Byłam w nim w szkole i jest w ogóle po prostu mega wygodny i tak dalej, więc lecę to sobie przymierzyć. Top jest mega, mega ładny, strasznie mi się podoba. I w ogóle kolor też jest fajny. Mój czarny biustonosz, ale nie wnikajcie. Fajny, podoba mi się.
I ostatnia rzecz z ubrań, ale to już nie są topy, tylko mamy piżamkę, bo ja nie mam żadnej takiej ładnej piżamy, takiej wiecie, co mogę wziąć na wycieczki, albo jak chcę nagrać jakiś filmik i chcę mieć ładną piżamkę, to nie mam takiej. Więc kupiłam sobie, mega mi się podoba, granatową piżamkę na krótki rękawek. Już wam pokazuję. Tak ona wygląda. W kamerze jest troszkę jaśniejsza. Oraz spodenki, więc lecę to przymierzyć. Tak wygląda piżamka. Fajnie naprawdę wygląda i mi się podoba. <laughs> Fajna. I teraz przechodzimy do mojej <laughs> ulubionej części, czyli akcesoria, gadżety i takie rzeczy. I zacznę sobie od pierwszej rzeczy, którą są buty. I generalnie, jak tak trzymam, to mogą się wydawać takie: Weronika, co ty kupiłaś? Ale są naprawdę bardzo ładne i kupiłam je no, z myślą po prostu tylko i wyłącznie praktycznie na Grecję i no, na następne wakacje, żeby z czym chodzić, wiecie, oprócz Adidasów, to żeby mieć takie sandałki, że tak powiem. I wyglądają naprawdę spoko. I to jest rozmiar trzydzieści dziewięć, ale nie wiem, czy nie jest ciut za duży, albo mi się po prostu wydaje, bo ja ogólnie mam trzydzieści osiem i w niektórych tylko trzydzieści dziewięć, ale są moim zdaniem bardzo ładne. Lecimy dalej, to jest coś, co chciałam wypróbować i też w sumie nie myślałam o tym akurat do Grecji, ale bardziej pod względem kontentowym. Kupiłam sobie te takie naklejki na etui do telefonu, żeby móc przyczepić telefon gdziekolwiek i myślałam o tym, żeby po prostu przyczepić na lustro. Lecimy dalej, mamy kosmetyczkę, którą kupiłam na Grecję i są różne kolory, a, kolory, ale ja wzięłam szarą i to jest kosmetyczka, którą ja chcę sobie przeznaczyć na kosmetyki, na makijaż. I wygląda to tak, tutaj mamy takie dwa, dwie kieszonki na zasuwak, tutaj mamy miejsce na pędzle i tutaj mamy jakby resztę miejsca na inne kosmetyki. Wydaje się mało pojemna, ale jak się do niej włoży rzeczy, to będzie pojemna. I wygląda fajnie, a ja nie mam jakoś dużo kosmetyków do makijażu, bardziej mam, jakbym miała połączyć do tego pielęgnację kosmetyki, to na sto procent by mi się nie zmieściło, ale to jest tylko na makijaż. Następna <laughs> rzecz. I kupiłam to na spółę z przyjaciółką. Jest to prostownica, taka bezprzewodowa. I ja tak miałam takie, mm, czy ja wierzę w prostownicę z Shein? Nie wiem. Ale chciałam się przekonać i złożyłyśmy się na pół. I ja szczerze jakoś nie prostuję za bardzo włosów teraz. W tamtym roku więcej prostowałam. Teraz prostuję o wiele, wiele mniej, bo po prostu nie chcę aż tak tych włosów niszczyć. Ale chciałam to wziąć na Grecję, bo ja swojej prostownicy nie będę brać, bo moja mama ją będzie używać.
I wzięłyśmy sobie taką niską prostownicę i w ogóle testowałyśmy ją dzisiaj w szkole i jest spoko. Naprawdę jest spoko i faktycznie prostuje, ale musi się tak nagrzać chwilę, tak trzy minuty, jeśli tak chcecie wyprostować. A jeśli tak nie zależy Wam na takim bardzo prostym włosach, no to myślę, że tak dwie minuty, półtora. I jest spoko, ale jest strasznie malutka, więc jakbyście chcieli wyprostować całe włosy, to nie wiem, ile by Wam to zajęło. Ale ona jest spoko na takie, wiecie, mini poprawki, więc idealnie się nada do torebki na zwiedzanie w Grecji. Dalej mamy brzytwy zwykłe trzy, nie wiem co tu więcej mówić. Ja lubię je sobie wymieniać, ja je po prostu zazwyczaj e, czyszczę, jak po prostu nie mam czasu ich kupić i no jednak na Shein przychodzi trochę to zamówienie, więc po prostu sobie czyszczę, ale w pewnym momencie już kupuję nowe i teraz kupiłam trzy nowe, bo ja po prostu lubię to. <laughs> Mamy zakreślacze i tutaj mam tylko trzy, bo dwa są w moim piórniku już, bo je potrzebowałam. I tutaj mam żółty, pomarańczowy i zielony miętowy, a w piórniku mam jeszcze mm, różowy, fioletowy i niebieski, jeśli się nie mylę. Więc tak to wygląda i naprawdę są spoko. Serio mi się sprawdzają, więc mogę polecić. Mamy tutaj takie jakby organizer na ładowarki do plecaka. Wygląda. To jest spoko, bo mnie strasznie denerwuje, jak moja ładowarka się wszędzie plącze. Albo nie musi to być na ładowarki, może być to na słuchawki, jak chcecie naprawdę. I mamy takie zawieszek, za, mamy <laughs> zawieszkę, ale tego sobie nie będę na razie zawieszać, ale później. Jest, była jeszcze taka biała, ale też są inne kolory, wiadomo. Więc po prostu myślę, że się nada. Kupiłam sobie lampkę i no raczej tego nie wezmę na Grecję, bo nie mam po co. Ale kupiłam sobie to do pokoju, do pokoju. I jest to taka zwykła mała lampka, którą wpinacie na przykład do powerbanka, do laptopa, gdziekolwiek. I teraz no nie jest podłączona, ale tutaj z tyłu macie guzik i zmienia wam kolory. I naprawdę przetestowałam to i daje spoko światło jak na taką malutką lampkę, więc polecam. Bransoletka. Ja jestem fanem bransoletek z Shein i mam taką jedną na ściągacz, która jest taka sama na ściągacz, tylko z, że z krzyżykiem. I teraz sobie kupiłam z kwiatuszkami. Chodzi mi o taki ściągacz, gdzie możecie to po prostu regulować. Ja kiedyś bardzo... Jest mega ładna. Bo ja kiedyś bardzo nie lubiłam bransoletek, chyba sobie ją już zostawię po prostu. Bardzo kiedyś nie lubiłam bransoletek, a wreszcie się do nich przekonałam. Kupiłam sobie taki pojemnik na perfumy biały. Ja nie wiem, czy będę brała do Grecji całe perfumy, czy... O, jeszcze w jedną folię jest zapakowane. Czy właśnie do czegoś takiego to sobie Zmienię, przerzucę. Tak wygląda biały, taki fajny. Zawieszka do telefonu. Jak macie jakby miejsce na ładowarkę do U S B, to kupiłam sobie właśnie taką zawieszkę w kształcie kwiatuszka białego. Więc do telefonu taki kwiatuszek, bardzo fajny. Ej, jak to pokazuję, to się wydaje, jakby tego było serio strasznie dużo, tych gadżetów, a nie <laughs> jest jakoś dużo. I no wiadomo, to jest Shein, więc to jest po prostu wszystko tanie, więc nie wydałam na to kupę kasy, żeby nie było. Moje ulubione dosłownie gąbeczki do makijażu. I ja szczerze, nie że oceniam czy coś, ale uważam, że gąbeczki z drogerii, ze sklepów są totalnie, w sensie nieopłacalne, że tak powiem, cenowo, bo uważam, że po prostu ceny w tych drogeriach za gąbeczki są za drogie, bo to jest dosłownie tylko gąbeczka. Ale wiem i rozumiem to, że niektóre z gąbeczki z drogerii są serio bardzo fajne i zasługują na swoją cenę, ale ja dosłownie uwielbiam te z Shein i najbardziej te, które właśnie mają po jednej stronie takie płaskie. Wtedy ja jakby tą częścią zawsze sobie blenduję. I mamy takie dwie, znalazłam w tych samych kształtach. No i za to zapłaciłam może za te dwie jakoś, nie wiem, pięć złotych, może nawet mniej. A no w sklepie jedna taka gąbeczka kosztuje czternaście, zależy wiadomo z jakiej firmy, bo czasami może być dziewięć, ale ja po prostu preferuję te z Shein i uważam, że są miękkie, przynajmniej ja tak uważam. Mamy coś, co moim zdaniem <laughs> ułatwi mi e, mycie twarzy. Ja jestem taka, że mnie czasami, ja po prostu, mnie czasami najmniejsze rzeczy wkurzają, jak robię pielęgnację. I jest to woda, która jak myję twarz, spływa mi wszędzie tutaj. Więc stwierdziłam, że wreszcie się może zaopatrzę w te takie, nawet nie wiem jak to nazwać szczerze, takie coś. I to po prostu tą wodę zatrzyma i nie będę miała całych rąk, całej bluzki mokrej po prostu przez wodę. Ostatnia rzecz z tego haulu. Mamy mini szczoteczkę. Ej, dosłownie to jest przeurocze. Taką, którą biorę zawsze do szkoły, no nie zawsze. I na przykład do torebek jak wychodzę, ale jak mam kilka rzeczy, to ona jest za duża. Więc kupiłam o połowę mniejszą szczotkę. Żeby po prostu mieć ją w torebce i żeby ta szczotka mi nie zajmowała tak dużo miejsca, bo to jest bez sensu po prostu. Tak wygląda, jest naprawdę przeurocza. Jest przepiękna, taka słodziutka, malutka. Więc idealnie się po prostu nada, więc spróbujemy teraz tym przeczesać włosy. Sorry za te włosy, one są już taki, taki piesz to jest po prostu. Ej, naprawdę? Serio? To super czesze. Nie ciągnie tych włosów w ogóle. Mega fajna. Super jest. Mega, wow, <laughs> mega malutka, więc się idealnie zmieści do torebki i będzie jeszcze miejsce w tej torebce. Więc ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że haul się Wam spodobał i No, zapraszam Was na mojego Instagrama, TikToka. Ja za niedługo jadę do Grecji, ale jadę na dziewięć dni i w sumie dwa dni to podróż, więc tak naprawdę na siedem. I w trakcie, gdy mnie nie będzie w domu, to będę wstawiała filmiki. Wydaje mi się, że dwa filmiki powinny się pojawić w trakcie mojej nieobecności, bo po prostu sobie je wcześniej zmontuję i ustawię, żeby się same wstawiły, żebyście po prostu mieli co oglądać, jak mnie nie będzie. Staram się być regularna teraz bardziej. Sta- wstawiać filmiki tak co trzy cztery dni. Wiadomo, że czasami to trwa dłużej, no bo mam szkołę, ale dziękuję Wam za oglądanie i pa pa!